Witam was bardzo serdecznie na moim kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy grać w Minecraft Survival, trzecią część, tylko tym razem z moim bratem. Jak coś, to jest oczywiście inne miejsce, bo z bratem nagrywaliśmy już odcinek, znaczy, ale mi nie wyszedł ten odcinek. I oczywiście uciekliśmy z domku, bo patrzcie, co znaleźliśmy. Wioskę.
Nie ma kowala.
No, jest najgorsze, ale da się jeszcze żyć.
Teraz u kowala może być diamenty.
Jak obiecałem, zagrałem z moim bratem, więc będzie super. To tak.
Chyba się noska. Tak się robi.
No. Dobra. Ja sprawdzę, co oni tutaj mają.
A ja nie mam łóżka.
A, i przepraszam was bardzo za takie ścinki, ale po prostu mój telefon coś dzisiaj niesprawnie działa.
To poszukaj na łóżka.
Łóżka? Mam jedno łóżko dla ciebie, białe. Masz.
Ja miałem tam...
Masz łóżko.
Ja miałem trzy wełny. Miałem trzy wełny i zginąłem z tymi trzema.
Tu masz łóżko na dole.
Zginąłem z tymi trzema wełnami.
Ej, idziemy do jakiegoś domku? Dawaj do tego tutaj. No, to będzie najlepiej. Mamy jeszcze widok na wszystko. Ej, fajne to tutaj. Robimy tutaj domek? Dobra, tylko czekaj. Zadomowię się tutaj. Ty mi z tym wypad. Nie chcemy cię tu. Mam skrzynkę dla ciebie. Masz skrzynkę. Masz skrzynkę tam obok mojego łóżka, postawiłem ci. A mój brat jak coś gra na T-Launcherze i ma super. Ma Dominik, dawaj skrzynkę, masz tam. Dominik.
Dobra.
Albo ja ci ja ją rzucę.
Dasz mi jednego z węgla?
Węgla?
Nie węgla, tylko
Bruk, dobra, ile chcesz?
jeden.
Dam ci 5. Gdzie ja sobie postawię... Co tu robi villager? On może... Ej, on się traduje. Za 9 skór mamy tego emeralda.
Za 4 emeraldy. No, szmaragdy mamy spodenki. Zostaw, zostaw, nie, nie, nie.
Ej, czemu oni tu są? Wypadł z naszych łóżek.
Chłopie, ten bibliotekarz ma za jedną książkę i 20 szmaragdów, grabież 2. A za papier...
Czej.
Ej, chłopie, on ma za papier jednego szmaragda. Za papier jednego.
Dobra, to idziemy spać, Dominik, już?
Czekaj, czekaj, czekaj.
Ile masz tych skóry? Dobra, zostawmy ich tutaj. Ty, patrz, co oni robią.
Nie mam.
Co tu się dzieje, panowie?
Ej, wiesz, że jeżeli masz ziemniaki,
Mam. 4.
daj im po jednym. Zobacz, co jest.
Nie, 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 Dominik, nie weź mnie nawet nie kuś. Dobra, chodźmy już spać. Tylko weź ich wygoń.
No, taki fajny dzisiejszy luźny odcinek będzie gdzieś tak z 10 minut trwał. No to tak. Co, idziemy na ten, zbierać skórę?
To będzie.
Tylko ja sobie schowam niepotrzebne rzeczy.
No okej. Okay.
Takie jak motyka, to, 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 to. Piecyk zostawię, żebyśmy mogli kill off to, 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 to.
To ja
To, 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 to.
dam ci, dobra, ja sobie podpalę mięso.
Czekaj.
I dawaj schabowy i ja idę zabić świnię.
To, to, no i to tyle. A, kość trzeba.
Ja idę zabijać świnię.
Jak znajdę psa, to jest fajnie, bo tak na takich rejonach właśnie są psy.
Idę zabijać świnię.
A ja idę po skórę jakiegoś konia czy cokolwiek. Bo chcę dostać emeralda. A ciekawe, co można dostać za emeraldy. Po co są emeraldy?
Za cztery emeraldy.
Tylko są...
Za cztery emeraldy.
Ej, z krów wypadają te skóra? Z krów?
Tak, wypada skóra.
To czekaj, ja tu jest krowa jedna.
Za cztery emeraldy możesz te spodenki skórzane.
Ej, ile tam było tych, za ile to było tam tych skór do tego?
Za 1,9, nie wiem.
Mam tylko samo mięso z krowy, co jest?
No bo też jest mało mięsa.
Muszę sobie zjeść ziemniaka. Ile tu krów? Boże święty. Samo mięso.
Mi też. Ale szkoda, że świnie wypada skóra.
Nie ma skóry? Naprawdę?
I szkoda, że...
Czy z koni tylko wypada?
Czemu ze świn nie wypada skóra?
O, skóra. Dwie skóry. Jakie szczęście. Jak znajdę psa, to ja się posram. Ile już nagrywam?
A masz kości? Masz kości?
4 minuty już nagrywam. Mam dwie kości, ale może być tak, że mogę właśnie oswoić psa za dwie kości.
Chłopcy za ten. Za 20.
Dobra, idę na krowę.
W czemu się robi papa?
No z...
Ej, ile masz skór? Bo
Czekaj, czekaj, ja mam dwie.
jeden rymarz chce za 12 skór jednego szmaragda, a za dwa szmaragdy jest...
Mam trzy skóry teraz.
Za dwa szmaragdy są skórzane spodnie. U jednego.
Czy ja słyszałem Endermana, chłopie.
Zbieram zboże. To nie jest
5 skór. Ja słyszałem, chłopie, Endermana, to jest niemożliwe.
Jak go zabijemy, wiesz, że mi zrobi dwie perły z jednego Endermana?
Na czym? Na Javie czy na Bedrocku?
No dobra.
Aha, bo ty też grasz na 1.20. 7 skór.
Chłopie, ty wiesz, że ja Wardena przywołam, nawet dwa.
Chodź tu. O, ale chłopie, trickshot to był. Na filmie się nagrało. Dawaj jeszcze krowy. Ile tam potrzebuję? 10 ty przynajmniej skór. Tak dla pewności. A raz taki gościu, widziałem, że ten u jednego tego farmera, tu u osadnika za 12 skór jeden emerald. To opłaca już się za te... Cześć, gdzie są tu jeszcze jakieś gdzieś te krowy?
Za 11. Chodź tutaj tam. Chodź do mnie. Za 11 skór zbierz 22 skóry.
Cześć, ja tutaj szukam.
Będziemy mieli dwa szmaragdy i
Ja idę po marchewkę.
jedne skórzane spodnie. No to chcesz, nie?
Czy ja idę... Nazbieram sobie marchewek. Sorry, sorry.
Chuj się, jak dostajesz nasiona tego.
Gdzie są tu nasiona od marchewek? Nie ma?
Nie wiem, chyba nie ma.
Zasadzę wam jedno, bo ten... 9 tych. Dobra, zasadzam wam.
Mam biblioteczki i crafting table. Dobra, ja rozwalam te biblioteczki. Będziemy mieli książki.
To fajnie. I będziemy mogli robić te, zapisywać różne rzeczy. To jest też fajne. Ale czekaj, ja na początku chcę sobie zrobić, chcę znaleźć jakąś krowę.
Ja szukam tego kowala. Kolejne książki zabieram.
O, ale mi się teraz ścina, Boże.
Ej. Ale wiesz, co się teraz stało?
Co?
Bo villagery tak w tym samym momencie sobie taka ha.
Dawaj krowę, Minecrafcie. Są same świnie.
To gdzieś dalej są krowy. Już masz ten zapisane
Grzyba widziałem ten obok mnie. Owce są, ale z nich skóra nie wypada.
gorzej, nie?
Dużo owiec, wtedy kiedy łóżko nie jest potrzebne.
A to teraz Tam musimy zabierać zombiaki. Kapłan chce za 40 zgniłego mięsa, jeden szmaragd.
Czemu? To ja miałem wcześniej, ja mam w skrzynce chyba z jakieś dużo z tych... Serio, nigdzie krów nie ma. Nigdzie dosłownie.
Ile masz tego mięsa?
Czekaj, skóry mam mięsa, z zombiaków nawet nie wiem, ale skóry mam 7.
Kurde, siedem. Dobra.
Proszę, chcę emeralda. Błagam wręcz.
Kurde, ten kowal by się nam przydał. Byśmy mieli kurde jakiś żelazny.
Nie przychodźcie mi jakieś ruskie powiadomienia z Telegrama, bo mi się ten cały telefon zacina przez to. <gasps> Jest krowa! Zbawienie! Proszę, wypadnij. Nawet dwie krowy! To jest szansa, jest szansa.
Żeby paść nawet 3 skóry z jednej krowy.
9 tych skór.
Wie, wiesz, ile może skóry wypaść z jednej krowy? Nawet 4 skóry.
9 skór, dobra, wracam do wioski.
Masz 7 zgniłego mięsa. Ja mogę zrobić tarczę?
Spoko, ale z czego?
Bo ja potrzebuję jednego żelaza.
No spoko, a ja chciałem tarczę też, ale dobra. Ej, wiesz, jak się robi sztandar?
Sztandar?
No, z czego?
Czekaj, ja mogę sprawdzić, bo ja mam coś.
Bo można dać, na Javie można dać sztandar na tarczę.
Potrzebuję 6 wełen i patyk.
Sześciu wojen i patyk, to ja chcę mieć tarczę i ten, a to zrób sobie najpierw ty, bo można dać sztandar na tarczę. No, no. Dobra, to ja idę do tego osadnika, gdzie on jest?
Ja przepalam tego mięso.
Gdzie on jest? To jest ten?
Ja przepalam mięso jak coś.
Nie, on jest za 12, ten jest za 12.
Tu
Ten biały to chyba był, tak?
jest chleb. Ten chleb, ale ten chleb dziwnie wygląda.
Nie, to nie ten. Błagam, chcę emeralda. Panie.
Mam 6 chleba, chodź tu.
Dobra. Znaczy, ja szukam tego osadnika, z którym się chcę tradować. To nie ten. Też nie ten.
Daję ci do skrzynki 3 chleba. To jeszcze trzeba.
Gdzie jest ten? Ten osadnik. Chodź tu. Nie, to nie ten. Gdzie oni są? Nie gadaj, że go zabiłeś.
Nie, ja go nie zrobiłem. Tu, Ma 11 do tego.
To jest ten? Trzeba, bo ty odejdź od niego na chwilę. Ale to za 11.
Chłopie, patrz, chodź, chodź, chodź.
To potrzebuję jeszcze dwóch. Jeszcze dwóch.
No chodź, chodź ze mną, chodź ze mną, chodź ze mną, chodź ze mną.
Tam był za 12.
Tu gdzieś widziałem tego, takiego samego, tylko że on chciał za chyba tam 9. On chciał za 9 chyba. I za 2 szmaragdy byśmy mieli te spodnie. Skórzone jeszcze.
Tu chyba.
No.
Za 11 tu jest też.
Odejdź.
Inflacja!
Odejdź.
Nawet w Minecrafcie.
Tu jest za 3, ale nie. Tu gdzieś był za 2.
Nawet w Minecrafcie inflacja, no halo.
Co za papier? To jest ten klątwa znikania. Książka. 2 za książkę?
Tam jest jakiś osadnik, ja idę do niego, gdzieś tak na górze jest.
Chodź tu. Co tu? Patrz,
Dobra, osadnik, chodź tu. Ja ci krzywdy nie zrobię, jak to będziesz ty. Za 9 to jest on.
to są. Ma za 2.
Mam emeralda.
A ma za 2 te książkę? Znaczy, za 3 ma spodnie.
Zatrzyma spodnie, tak. Mam emeralda.
On chce tylko papier.
Białe.
Dobra, ile nagrywam? 12 minut. No to to będzie na koniec. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał.
Głupie.
Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę.
Świnio. No
Zachęcam was do tego. I dalsze odcinki będą. Dzisiejszy deal to jest, żeby było powiedzmy 2 lajki, dobra? I będzie następny odcinek z moim bratem.
Białe nogi.
Ja was żegnam. Cześć!